Strona główna systemu mKomornik została podzielona na trzy sekcje: sprawy i czynności na dzisiaj, proponowane do wszczęcia oraz egzekucja terenowa. W sekcji proponowane do wszczęcia znajdują się nowo założone sprawy, sprawy o statusie założone, w których nie były wykonywane do tej pory żadne czynności i możemy na tej liście oznaczyć sprawy poprzez naciśnięcie jednostkowo checkboxa, który znajduje się po lewej stronie numeru sprawy. Możemy także zaznaczyć wszystkie sprawy na danej stronie. Sprawy są stronicowane. Na jednej stronie znajduje się 10 spraw. Po zaznaczeniu możemy nacisnąć button Generuj pisma, który przeniesie nas do trzeciego kroku generatora. Na ekranie uzupełniania informacji widzimy sprawy, które zostały przez nas wybrane. Dla każdej z tych spraw został wczytany zestaw pism początkowych. Sposób ustawiania pism początkowych został omówiony na filmie dotyczącym zestawów. To, w jaki sposób powinniśmy poruszać się po tej konfiguracji, też jest omówione w głównym filmie dotyczącym generowania korespondencji. Na przykład możemy ustawić konkretny typ wysyłki w konfiguratorze, co też jest przedmiotem filmu dotyczącym konfiguracji. Idea jest taka, że te pisma początkowe zostały wczytane dla każdej z tych spraw i w zależności od tego, czy jakieś pismo powinno być wysyłane, czy nie, to system samodzielnie je Państwu wyśle, bądź też pozostawi bez reakcji. Po przejrzeniu możemy nacisnąć Generuj pismo robocze. Jesteśmy przenoszeni do kolejnego kroku generatora. Po wygenerowaniu pism roboczych możemy je oczywiście przejrzeć i w kolejnym kroku zatwierdzić. Po zatwierdzeniu status wygenerowanych pism zmienia nam status sprawy i mamy wykonane pierwsze czynności.